Hejka, z tej strony Radiusz. Słuchajcie, w poprzednim filmie, jaki popełniłem o figurkach Hrabiego Dooku, obiecałem Wam, że w przyszłości zrobię też odcinek o młodości i Hrabiego Dooku i Qui-Gon Jinna, czyli jego padawana za młodu. No i tak sobie pomyślałem, żeby nie było tak, że ta przyszłość nadejdzie za pół roku albo nie nadejdzie nigdy, to stwierdziłem, że nagram ten film od razu po publikacji filmu o hrabiem Dooku. Więcej o młodości tych dwóch postaci, czyli hrabiego Dooku i Qui-Gon Jinna, można się dowiedzieć z takiego animowanego serialu Filoniego, opowieści Jedi. 6 odcinków po paręnaście minut, więc no w półtorej godziny można domknąć całość, więc jak ktoś nie oglądał, to zachęcam do obejrzenia. Za mną jest kadr z drugiego odcinka tego serialu, gdzie właśnie tutaj ze statku wychodzi Qui-Gon Jinn młody i młody hrabia Dooku. Tu jeszcze bez zarostu takiego specyficznego dla niego, więc to jest bardzo taki młodziutki. W kolejnych odcinkach, w trzecim, w czwartym odcinku już ma taką czarną brodę. Aczkolwiek teraz patrząc na figurki, jakie dostarcza nam Lego tych dwóch postaci, można odnieść wrażenie, że hrabia Dooku zawsze był starym, siwym dziadkiem i Qui-Gon Jinn też był starym dziadkiem, no może nie siwym, ale wiekowym. Dopiero jak zajrzymy tutaj do tego serialu, to zobaczymy sobie, jak oni wyglądali za młodu. Aczkolwiek Lego żadnego zestawu do tego serialu nie wypuściło, więc tak jak powiedziałem przed chwilą, nie ma figurek młodego Qui-Gon Jinna, nie ma figurek młodego hrabiego Dooku. Natomiast można te figurki znaleźć w customach. I te dwa customy chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować. Zacznijmy sobie może od Qui-Gon Jinna. To jest customowa. O, tak może będzie to najlepiej widać. Customowa figurka Qui-Gon Jinna, dosyć fajne tutaj nadruki na bokach. Nóżek na tyłach nóżek, więc i na rączkach dosyć fajny print na tej figurce. Ja jeszcze nagram shorcika z tą figurką później, więc też będzie można dokładnie sobie obejrzeć. I druga customowa figurka to jest młody hrabia Dooku. To jest naprawdę mega fajnie zrobiona figurka. Też ma Tutaj naokoło printy, na torsie pas, na nogach printy. Ma taką tą czarną brodę, o której tutaj mówiłem, no w drugim odcinku tego serialu jeszcze jej nie ma, natomiast od trzeciego już w ten sposób wygląda młody hrabia Dooku. Włoski ma te same, co ten starszy legowy, tylko że po prostu czarne. Natomiast tutaj na szczególną uwagę zasługuje ta peleryna, taka, która z takimi naramiennikami robi. Jak dla mnie to jest genialna sprawa, to jest peleryna tej figurki. Zobaczcie, to jest niesamowita rzecz. W ogóle kształt peleryny, której nie spotkałem nigdzie indziej. Robiący od razu takie tutaj naramienniki. Ja może też na szorciku też pokażę osobno tą pelerynę, żeby było to fajnie widać. No i słuchajcie, tak wyglądali Qui-Gon Jinn i hrabia Dooku, jak byli młodzi i Qui-Gon był padawanem hrabiego Dooku, zanim hrabia Dooku przeszedł na ciemną stronę. A na dziś to tyle. Króciutki odcinek tylko o tych dwóch customach. Zapraszam na szorciki z nimi i zapraszam na kolejne filmy z galaktyki Lego Star Wars. Hejka!